Co wchodzi w skład pozycjonowania serwisów w naszej agencji? Właściwie wszystko to, co potrzebne jest do całościowego sukcesu Twojego serwisu w Google. Aby skutecznie pozycjonować, ważne jest kompleksowe podejście. Takiego możesz oczekiwać z naszej strony. Przejdźmy zatem do konkretów. W ramach pozycjonowania możesz liczyć na usługi takie jak strategia S E O. Opracowujemy ją w pierwszych tygodniach działania i ustalamy, które frazy są najistotniejsze z punktu widzenia Twojego biznesu. To te słowa kluczowe wyznaczają nam główny kierunek działania i to one są przez nas szczególnie monitorowane i pozycjonowane. Nie ograniczamy się jednak do pozycjonowania wyłącznie tych monitorowanych wyrażeń. W ramach współpracy naszym głównym zadaniem jest maksymalizacja ruchu organicznego, a to w praktyce oznacza generowanie jak największej liczby odwiedzin z każdej możliwej podstrony. Optymalizacja techniczna. Poziom zaawansowania optymalizacji zależy od tego, na jakim systemie oparty jest Twój serwis. Jeśli to WordPress, Joomla, PrestaShop czy innego rodzaju open source'owy C M S, wtedy wykonujemy wszelkie niezbędne zmiany w celu pełnej optymalizacji. Jeśli natomiast działamy na rozwiązaniach zamkniętych, tak zwanych SaaS-owych typu Shoper czy IdoSell, wtedy optymalizacja jest w pewien sposób ograniczona. Link building to bardzo ważny element, który ma ogromny wpływ na wyniki pozycjonowania. Bez pozyskiwania linków w zasadzie trudno uzyskać jakiekolwiek efekty S E O. Nasz zespół link builderów dokłada wszelkich starań, by pozyskać dla Twojego serwisu jak najwięcej odnośników z innych mocnych witryn. W ramach link buildingu pozyskujemy również linki z artykułów sponsorowanych, które na ogół są już uwzględnione w cenie abonamentu. Copywriting oraz recykling treści to kolejny bardzo ważny element, którego przemyślane wykorzystanie przynosi świetne rezultaty. Nasi copywriterzy dbają o to, by w strukturach Twojego serwisu widniały merytoryczne treści, które są wartościowe zarówno dla użytkowników, jak i Google Botów. Cyklicznie wracamy również do napisanych wcześniej artykułów i wprowadzamy w nich poprawki, formatujemy je i optymalizujemy treść, żeby dostosować ją do wytycznych wyszukiwarki i coraz większych wymagań współczesnych użytkowników. Analityka. W procesie pozycjonowania serwisu internetowego analiza towarzyszy nam na każdym kroku. Analizujemy Twoją konkurencję, dogłębnie audytujemy Twój serwis W W W, cyklicznie przyglądamy się efektom naszej pracy i przedstawiamy Ci kolejne estymacje prognozowanego ruchu. Bez analityki nie ma porządnej strategii S E O. Dlatego tak bardzo ważna jest ona w procesie pozycjonowania. Google Moja Firma. Niezależnie od tego, czy prowadzisz swój biznes lokalnie, czy w skali ogólnopolskiej, optymalizujemy profil w Google Moja Firma, co wpływa na lepszą widoczność pozycjonowanego serwisu w wynikach lokalnych.
S X O, czyli Search Experience Optimization, to innymi słowy połączenie sił S E O oraz U X. Element ten pozwala na optymalizację doświadczeń użytkownika, która finalnie ma podnieść konwersję w pozycjonowanym serwisie W W W. Mówiąc jeszcze prościej, w ramach usługi pozycjonowania dążymy do tego, by użytkownik poruszał się intuicyjnie i czuł się komfortowo w Twoim serwisie. Jeżeli widzimy, że tak nie jest, szukamy nowych rozwiązań. K P I, czyli kluczowe wskaźniki efektywności. Dzięki temu, że na początku współpracy estymujemy wyniki, jakie po konkretnych odcinkach czasowych będziemy planowali osiągnąć, możesz spodziewać się dość precyzyjnie określonych rezultatów. Oczywiście w pozycjonowaniu nie gwarantujemy konkretnych efektów, ale szacujemy przybliżone wyniki. Raportowanie. W ramach pozycjonowania otrzymujesz raporty naszych działań każdego miesiąca. Generujemy raport z niezależnego systemu monitorowania pozycji. Tworzymy zestawienie zarówno z prac wykonanych w bieżącym miesiącu, jak i statystyki odwiedzin Twojej strony. Takie informacje otrzymujesz w formie czytelnych, interaktywnych wykresów wykonanych w Google Data Studio. Na Twoje życzenie przedstawiamy również raport z roboczogodzin, które nasz zespół przeznaczył na pozycjonowanie Twojego serwisu. Wszystko po to, by nasze działania były dla Ciebie maksymalnie transparentne. Szkolenie z S E O copywritingu. W zależności od wybranego pakietu działań oferujemy wprowadzenie do tworzenia tekstów na strony internetowe. Dzięki takiemu szkoleniu zyskujesz niezbędną wiedzę do samodzielnego redagowania dobrze widocznych w Google treści.